Dzień dobry, dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. No jesteśmy dzisiaj na bazarze tutaj takim owocowym przy hali targowej. No tutaj taka duża hala targowa. Ale zobaczymy, jakie ceny dzisiaj mają, no, ponieważ mówią, że inflacja ma znowu rosnąć w tym miesiącu. Obadamy teraz, jak to jest. No tutaj pozamykane wszystko jest. No to zima, mrozy były minus 9, dzisiaj minus 5 jest. Także stragany są pozamykane, jak widać. Mało który otwarty. Na ceny widać. Buraczki obiadowe 8 zł, ogórki kwaszone, ogórki tanie na zupę 8 zł. Takie ceny. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj pozamykane. Większość straganów jest dzisiaj zamknięta, bo jak jest minus 5, no to może wszystko pomarznąć, wiadomo. Dlatego zamykają. No kapcie nie zamarzają, to otwarte są. Nawet kierpce są tutaj góralskie. To pan góral? Pod samiutki statek. Tutaj jabłka przykryte kocykiem. No i teraz patrzmy tutaj, jakie ceny. Mandarynki za 16. Dynia muskat 6 zł kosztuje. No, cebula po 12 już jest. A cytryny co nie wiadomo, bo nie ma ceny. Rzodkiewka, rzodkiewka, cebula.
Nie wolno nagrywać.
Wolno. Pomorska Telewizja Narodowa, jest pan w miejscu publicznym.
Niech pan, ja jestem u siebie w prywatnym.
Tak, to pan sobie idź do domu.
Proszę pana, nie ma pan racji.
Ja jestem dziennikarzem.
Nie ma pan, to jest pan głupim dziennikarzem.
Panie, nie obrażaj pana, pan jest głupim sprzedawcą.
Proszę pana, nie ma pan prawa tutaj, idź pan do zoo.
Idź pan, głupi sprzedawca.
Jest pan idiotą.
No, a ja pana wyzywałem? Panie, odpieprz się pan ode mnie. Ja pracuję, pan też pracujesz. Tutaj mamy kapustę 10 zł, 6,50. Gotlandy po 6,50 jabłuszka. Malinowe pomidory 22 zł są. Takie są ceny dzisiaj. 14. Ja nagrywam, bo ja robię reportaż, jakie ceny. Jakie ceny. Dziennikarzem jestem. Do widzenia. Do widzenia pani. Proszę mi tu nie gadać. Ja pracuję, pani też. A ja pracuję. Co, ja nie mogę pracować, kurde? Ceny filmuję, bo jest dzisiaj podane będą, że inflacja idzie do góry znowu. To pokazuję ceny, jakie są. Wszystkim się coś nie podoba. No takie są te tego tutaj durnowate ludzie.
Nie nagrywasz. No co to kurde znaczy? Jest w miejscu publicznym, sprzedaje, prowadzi biznes i co? Tajne jakieś takie tajne firmy? Hamburgery? A to ruskie. Czeburek. Czeryki. Czeburek. No nie ma nikogo. Tu mogę nagrywać, bo tu nie krzyczą. Tutaj bankomat jest przed straganem. Co za ludzie. No takie to jest życie państwa story. Nagrałem to. Tutaj mamy, też sprzedają jakieś łapcie. O, szyszki są i orzechy po 16. I po 16 te. I wkładki. A wkładki po ile?
Po 4.
Po 4, no. Są takie rzeczy. Grzyby suszone tam mają też. Dobra, idziemy dalej. Dekoracje i herbaty. No, tak to wygląda. To jest Gdańsk. Jesteśmy na ulicy Pańskiej. No tu trochę się mury obdrapują, odpadają. No. Sex shop tutaj też jest. Sex shopy też są. Takie sex shopy. Co oni tu mają? O. No różne seks atrybuty. 30% taniej. O, sex shop ma. Chociaż tutaj taniej jest. Na sex shopie. Forza, Forza, tu jakaś knajpa. Gros. A tu Azima, Azima. Tatarskie przysmaki, Azima. Proszę bardzo, mamy przysmaki tatarskie. O tak wyglądają tatarskie przysmaki. No, Azima. Kawiarnia też. Lagurtha, Pisar Grill. No tutaj dużo tych restauracji. Tutaj mają tutaj takie rzeczy. To, a cukiernia to jest. Tu rozumiem. Cukiernia, kawiarnia. No i bar turystyczny. Rędek. Teraz jesteśmy, proszę Państwa, na ulicy Szerokiej. No wiadomo, szeroka jest szeroka. No i brukowana w Gdańsku. Dworzec Główny Gdańsk Centrum. Tam widzimy kościół Świętego Mikołaja. <laughs> Akademickie Duszpasterstwo. No ono jest teraz zagrożone, bo pękają mury. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. No odwodniony został teren. A powinno być trochę wody, bo tam belki są drewniane, które muszą być nasiąknięte. Dziękuję bardzo.